Udało nam się odkryć pochówki z dawnego cmentarza przycerkiewnego, dawnego cmentarza grekokatolickiego, przy nieistniejącej już dzisiaj cerkwi pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Marii Panny, która była zlokalizowana w okolicach dzisiejszego, no, dawnego już Ekonomika, czyli zespołu szkół numer 1. Wszystkie ślady po tym cmentarzu, wszystkie ślady po tej cerkwi właściwie skryła ziemia. Dlatego odkrycie tych dwóch grobów w całości zachowanych i jeszcze szczątków przynajmniej kilku kolejnych grobów w postaci luźnych kości jest dla nas jakimś tam bardzo interesującym elementem do tej układanki, jaką jest historia Sanoka. Bo nie chodzi tylko o to, że odkryliśmy pozostałości tego cmentarza, bo o nim wiedzieliśmy ze źródeł pisanych, że on tam musiał być. Zresztą jest takie źródło z końca XVIII wieku, gdzie są sprecyzowane nawet jego wymiary tego cmentarza, a mianowicie miał on tam mieć około 30 metrów szerokości na 15 długości, czy odwrotnie. W każdym razie o tym wiedzieliśmy wszystkim. Natomiast dla nas też interesujące są jakby zwyczaje pogrzebowe, jakie panowały w dawnym Sanoku. I te ślady materialne, które tutaj udało się odkryć, właśnie dużo nam o tym mówią. Odkryliśmy dwa groby nienaruszone, bo muszę powiedzieć, że wezwanie do tych prac archeologicznych otrzymaliśmy od pracowników prowadzących tam po prostu prace związane z wymianą kanalizacji. Natknęli się oni w czasie kopania koparką na kości ludzkie. Oczywiście przestraszeni dali nam znać, że coś się dzieje. Udało nam się, tak jak mówię, odkryć dwa nienaruszone prawie groby przez koparkę, w których pochowano w jednym grobie osobę o nieokreślonej płci. Trudno powiedzieć na razie coś więcej o niej. Natomiast wiemy, że chyba była niezbyt zamożna, bo pochowano ją bez trumny w wykopanej jamie grobowej. Zapewne ciało było owinięte tylko w płótno, bo takie wtedy były zwyczaje. Ale po analizach antropologicznych, bo zamierzamy wszystkie te kości przekazać do naszych kolegów z Instytutu Antropologii Uniwersytetu Jagiellońskiego. Myślę, że będziemy więcej o tym powiedzieć. Zresztą o tym powiem jeszcze za chwilę. Natomiast drugi grób był dużo bardziej ciekawy, gdyż zachował się dużo lepiej. Tam zupełnie koparka go właściwie nie naruszyła, poza kośćmi stóp, które przepadły. Bo okazało się, że pochowano w nim kobietę, najpewniej kobietę, która miała jeszcze zachowany pukiel włosów z tyłu głowy, co jest ewenementem i co świadczy o tym, że panowały tam dobre warunki do zachowywania się takich rzeczy. A w puklu tych włosów znaleźliśmy ponad 20 maleńkich, kilkumilimetrowych cekinów miedzianych, które stanowiły prawdopodobnie ślad po jakiejś ozdobie głowy, którą ta kobieta miała w czasie pogrzebu. To znaczy prawdopodobnie miała jakąś chustę, na którą te cekiny były po prostu naszyte. Stąd wiemy, że prawdopodobnie była to kobieta, no, po wyposażeniu Sądzimy, że tak to było, ale też wszystko na temat jej wieku, wzrostu, wagi, przebytych chorób, może przyczyn śmierci powiedzą nam dopiero antropolodzy po badaniach. Te groby już nam przyniosły sporo informacji odnośnie samych zwyczajów pogrzebowych panujących w XVIII wieku w Sanoku. Gdyż muszę powiedzieć, że te groby, znaczy przynajmniej ten grób z wyposażeniem możemy datować dość precyzyjnie na XVIII, może początek XIX wieku. Ze względu na to, że we wnętrzu tej jamy grobowej odkryliśmy fragmenty ceramiki pochodzące z tego czasu, które dostały się tam przez przypadek podczas kopania grobu, więc wiemy na pewno, że to jest ten okres. <clears throat> To już jest dla nas pewna bardzo ważna informacja. Drugą informacją są właśnie różne elementy zwyczajowe, które można zaobserwować w czasie takich prac, mianowicie sposób ułożenia zmarłego, czy składano go w trumnie, jak ta trumna mogła wyglądać, gdzie były ręce złożone, jaka była orientacja zmarłego. To wszystko mówi nam o pewnym jakby takich mało uchwytnych elementach związanych z wizją świata, z wizją nawet zaświatów, prawda? I to w powiązaniu z analizą różnych źródeł pisanych dotyczących zwyczajów pogrzebowych być może pozwoli nam też na pewne generalne wnioski dotyczące tego, no, jak traktowano swoich zmarłych w dawnym Sanoku. To nas najbardziej interesuje. Kości oczywiście, tak jak mówię, początkiem roku pojadą do Krakowa, aby przed powtórnym pochówkiem, bo chcemy je powtórnie pochować, właśnie zostały dogłębnie zbadane przez antropologów. To znaczy zostały określone wszystkie możliwe elementy tej układanki, które nam powiedzą, dadzą nam informacje o poszczególnych zmarłych. To znaczy, tak jak mówiłem, jaka była płeć tych zmarłych, w jakim wieku zmarli, jakie przebyli choroby, co było przyczyną ich śmierci. Być może z włosów, które pozyskaliśmy, uda się pobrać próbki DNA, więc być może jeszcze jakieś dodatkowe elementy uda się do tej układanki dołożyć, kolor włosów określić zmarłej osoby, więc takie ciekawostki. Później natomiast po powrocie z Krakowa planujemy po całych badaniach archeologicznych, które głównie skupią się na placu Świętego Michała i gdzie również jest cmentarz pod nawierzchnią dzisiejszą placu, czyli Państwo dzisiaj właściwie chodzicie pod wielkim cmentarzysku, nie wiedząc czasem o tym. Wszystkie te kości, które odkryjemy, będą powtórnie pochowane na cmentarzu centralnym przy ulicy Rymanowskiej we wspólnym zbiorowym grobie. W asyście oczywiście mamy nadzieję przedstawicieli hierarchii kościelnej, która byłaby zainteresowana tym, czyli i grekokatolików, i w tym wypadku katolików, czyli w obecności księży obydwu obrządków właśnie chrześcijańskich. We wspólnym grobie zostaną pochowane, więc proszę się nie martwić, one nie spoczną w magazynach muzealnych, nie będziemy ich pokazywać turystom. Ci ludzie zaznają godnego spoczynku, takiego jak by chcieli.